W 15. niedzielę zwykłą czytamy Ewangelię według świętego Mateusza, przypowieść o siewcy. Zdumiewający jest ten obraz dobrego siewcy, który tak hojnie rozsiewa ziarno słowa, nie patrząc, można powiedzieć, na to, gdzie rzuca ziarno. Pada i na drogę, i na miejsce skaliste, na miejsce pełne cierni, a także na żyzną glebę. Rozrzutność siewcy to obraz Bożej miłości. Miłości, która nie stawia warunków, która jest bezinteresowna. Miłości, która jest zawsze gotowa przychodzić z pomocą. Ziarno, które jest słowem. Bóg stwarza świat za pomocą słowa. Bóg stwarza człowieka przez słowo. Bóg zbawia człowieka przez słowo, które stało się ciałem, przez swego Syna Jezusa Chrystusa, który przychodzi do wszystkich, i tych, którzy są gotowi, i tych, którzy są jak gleba nieurodzajna, niegotowa na przyjęcie ziarna, nie dająca szansy, aby to ziarno wzrosło. Jaką glebą jesteś dzisiaj ty? Gdzie dzisiaj to słowo znajduje ciebie? Jako ten, który przyjmuje Słowo Boże, ale troski tego świata, strach, lęk, przeciwności, trudne sytuacje powodują, że to słowo nie może wzrastać? Czy jesteś tym, który jest jak droga, na którą przylatują ptaki, które wydziobują ziarno? Różne sytuacje, które zabierają nam słowo, które nie pozwalają zaufać siewcy. Jaką glebą jesteś ty? Co to znaczy być urodzajną glebą? Glebą, która spełnia warunki, aby ziarno mogło wydać plon obfity. To znaczy, mam pełnić dobre uczynki? To znaczy, mam stawać się coraz lepszy? A być może urodzajność gleby zależy od tego, na ile dzisiaj noszę w sobie pragnienie nawrócenia do Pana, na ile chcę dzisiaj być żyzną glebą, na ile dzisiaj chcę przyjmować Boże Słowo, a nie dyktować Bogu, jak powinien działać w moim życiu. Urodzajność gleby uwarunkowana jest tym, jak dzisiaj chcę przyjąć Słowo, jak dzisiaj zaufam temu Słowu, na ile dzisiaj dam się Jemu poprowadzić.
Gleba jest tym bardziej urodzajna, im więcej jest we mnie zaufania do Pana Boga. A to zaufanie bierze swój początek od tego, bym sobie umiał powiedzieć nie, by Bogu powiedzieć tak. Urodzajność gleby to umiejętność oddania swojej woli, woli temu, którego uznaję za Boga. Boga, który się nie myli, Boga, który przewidzi, Boga, który prowadzi, który ze śmierci jest w stanie wyprowadzić życie, Boga, który kocha bezinteresownie, Boga, który nie zostawia, który się nie zniechęca w rzucaniu ziarna, Boga, który nie rezygnuje, Boga, który także dzisiaj przychodzi, aby dodać Ci odwagi i nadziei, że jest dla Ciebie, po to, aby Tobie dać życie. Jeżeli dzisiaj widzisz w sobie niemożność zrezygnowania z siebie, aby zawierzyć całkowicie Bogu, boisz się Mu zaufać, boisz się Mu oddać siebie, z pomocą przychodzi Dziewica Maryja, ta, która mówiąc Panu Bogu tak na obietnicę Archanioła, najpierw musi powiedzieć nie sobie, na swoje plany. Oto ja, służebnica Pańska, odtąd już nic nie będzie takie, jak sobie wymarzyła, jak sobie to przygotowała, zaplanowała. Powiedzenie Panu Bogu tak często wiąże się z tym, że muszę zgodzić się na to, że nie będzie po mojemu, co nie oznacza, że będzie źle, bo Bóg kieruje się jedynie miłością wobec mnie, moim najwyższym dobrem. Jeżeli dzisiaj trudno jest Ci zaufać, widzisz, że jest wiele cierni, które zagłuszają Słowo Boże w Twoim życiu, nie bój się wołać o Ducha Świętego. To On może Cię uzdolnić dzisiaj do zaufania, do powiedzenia Panu Bogu tak, nawet jeżeli jest to dzisiaj zbyt trudne. Nie bój się, Pan jest z Tobą.